Cześć, witam Was serdecznie i dzisiaj chciałabym Wam pokazać, co udało mi się kupić na wyprzedaży w sklepie Reserved. Bardzo jestem zadowolona z tych rzeczy, więc jeżeli jesteście ciekawi, co kupiłam, no to zachęcam Was do oglądania. Więc zaczniemy najpierw od lnianych rzeczy, bo w tym sezonie Reserved wypuścił całkiem fajną lnianą kolekcję. I pierwsza rzecz, kuloty w pięknym granatowym kolorze. Wyglądają naprawdę bardzo elegancko, bo nie widać tutaj em, guzika, w sensie nie ma guzika, są tylko tutaj zatrzaski i to właśnie bardzo elegancko przez to wygląda. Z tyłu jest gumka, e, więc fajnie się w talii dopasowują. Mamy jeszcze tu e, kieszenie, też fajna sprawa, i mam je w rozmiarze L i tu w składzie to nie jest sto procent lnu, to jest jakaś mieszanka. I co tutaj jest? pięćdziesiąt pięć procent len i tak, pięćdziesiąt pięć procent len i czterdzieści pięć procent wiskoza. Tak się trochę zatrzymałam, bo tutaj widzę jeszcze jest sto procent bawełny, ale to raczej są, tak, to są kieszenie. I od razu Wam też pokażę, bo one ładnie są, zobaczcie, w środku wykończone. To też świadczy o tym, że trochę ym, lepszej jakości są te spodnie, przynajmniej tak mi się wydaje. E, I jeśli chodzi o rozmiar, no tak jak mówiłam, mam L-ki i te L-ki są na mnie dobre. Myślę, że X L-ki mogłyby być za duże, ale jak zobaczycie na stronie, te spodnie mają z przodu zaprasowany kant. No ja sobie ten kant odprasowałam, bo w tym rozmiarze ten kant u mnie u góry nie był widoczny. Dopiero gdzieś troszkę niżej się pojawiał, no i nie wygląda to dobrze, więc stwierdziłam, zaprasuję. No w sumie nawet będzie mi łatwiej później ogólnie prasować te spodnie i myślę, że też, no wiadomo, pranie będzie prostsze, bo po prostu wrzucę je do pralki, a nie wiem jak wy, ale spodnie na kant ja piorę ręcznie, więc byłoby dużo więcej zachodu z tymi spodniami, a tak też mi się podobają. Myślę, że będą ok. Wiadomo, no nie wiem, jak ten materiał się zachowa po praniu i czy nie będą się machacić. No mam nadzieję, że będą ok, bo naprawdę jestem z niej zadowolona.
Następna lniana rzecz, koszulka. Taka zwykła, biała, bez żadnych wzorów i kolorów, ale bardzo podoba mi się krój tej koszuli, bo on, a czy koszuli, koszulki, bardzo mi się podoba właśnie jej krój, bo ona jest taka oversize'owa, ma obniżoną linię ramion, tu jest kieszeń, z tyłu, jak widzicie, jest tak odcięta i tu ma tak zebrany materiał. I ona jest na tyle fajna, że wydaje mi się, że byłaby dobra do ubrania i w elegancki sposób do pracy, i też właśnie na luzie, więc jest bardzo uniwersalna. I ja ją też kupiłam, bo tak staram się przekonywać moją mamę do lnu i kupiłam też y, większy, czy nawet nie wiem, czy ten, nie, większy rozmiar kupiłam, czterdziestkę kupiłam mojej mamie, ja mam trzydzieści osiem, bo uważam, że no ta koszulka naprawdę nadaje się też na, niezależnie od wieku, będzie na każdym dobrze wyglądać. I tu jeszcze zobaczcie, ma taki pas materiału wszyty, też fajnie to wygląda. No ogólnie bardzo mi się podoba i mogę ją nosić, tak właśnie też jest na stronie zestawiona z tamtymi kulotami. Aha, Wam podam jeszcze, podam Wam jeszcze skład, bo to też jest jakaś mieszanka, to nie jest sto procent lnu. Możliwe, że taki sam, a nie, inny. osiemdziesiąt procent wiskozy, dwadzieścia procent lnu, czyli no mało jest tego lnu, ale nie, ale widzę, że to będzie fajny, przewiewny materiał tak samo. Tak, bardzo jestem zadowolona z tej koszulki, więc jeżeli Wam się uda kupić, to zachęcam. I ona jest jeszcze dostępna, czy dostępna, przynajmniej była dostępna na stronie, w kolorze chyba czerwonym, nie wiem czy w różowym też. No ja tak wybrałam biel, bo do wszystkiego mi będzie pasować. Ostatnia lniana rzecz, koszula. E, w takim różowym kolorze, nawet możecie porównać, bo na sobie też mam różową, tylko ta moja jest w bardziej takim intensywnym różu, to jest taki też intensywny, ale jednak jak widzicie trochę bardziej blady kolor, w porównaniu z tym przynajmniej. I to jest oversize'owa koszula, mam ją w rozmiarze trzydzieści osiem. Podoba mi się ta koszula, wiadomo, oversize, lniana, więc super.
Ale ma, ma minusy. Ja nie lubię rozwiązania na rękawach w postaci takiego, wam pokażę. Jeżeli mamy na rękawie taki guzik i dodatkowo taki jeszcze wszyty, o, taki wszyty pas materiału, no wiadomo, że jak podwiniemy sobie rękawy, no to to nam niby ma ułatwić zachowanie tego podwinięcia, ale ja tego nie lubię. Ja zawsze i tak podwijam rękawy, ale nie lubię używać do tego tego guziczka z tym, no nie, nie lubię, więc myślę, że jakoś sobie to spruję, w sensie spruję. Nie wiem, czy to się nie całkiem nie, no nie wiem, może sobie po prostu jakoś odetnę ten materiał, guzik spruję, no zobaczymy. Ale na pewno muszę coś z tym zrobić, bo będzie mnie to denerwować. I ogólnie koszula mi się podoba, ale niestety sama jestem sobie winna, nie dopatrzyłam się u dołu. Zobaczcie, czekajcie, tak pokażę Wam. E, ona jest po prostu krzywo uszyta. Tu jest bardziej ścięta, a tu jest za dużo materiału, więc no będę musiała poprosić moją mamę, żeby mi to zrównała na maszynie. No, sama jestem sobie winna, no niestety, nie dopatrzyłam. Zazwyczaj patrzę na takie rzeczy, dokładnie się przyglądam, a tutaj nie wiem, nie wiem jak ja to zrobiłam. Nie ma chyba już trzydzieści osiem na stronie, więc chyba z nią zostanę. Tutaj w składzie jest pięćdziesiąt pięć procent lnu i czterdzieści pięć procent wiskozy. To chyba mniej więcej taki sam skład jak przy tych kulotach, chociaż wydaje mi się, że ten materiał jest trochę bardziej miększy. Przynajmniej tak w dotyku, no chyba tak. E, podoba mi się, jest naprawdę fajne. Ja koszulę dużo noszę, więc wiem, że tą też będę nosić, ale jeżeli... Nie no, wydaje mi się, że raczej bez problemu to by się dało, chociaż szyć nie umiem. <laughs> I tak powoli się zastanawiam, czy, czy nie nauczyć się sama szyć i takie drobne przeróbki robić, bo cały czas mam naprawdę dużo rzeczy dla mamy do przerobienia. Już ostatnio tak się naliczyłam. Tam gdzieś ramionczko przeszyć, tu gdzieś rękaw skrócić, spodnie, pokażę Wam też w kolejnym haulu wyprzedażowym z Zary, bo też będzie. Mam spodnie, nawet dwie pary spodni, gdzie trzeba gumkę wszyć, naprawdę sporo rzeczy, więc myślę, że naprawdę się zastanawiam nad tym, czy nie nauczyć się na, szyć na maszynie. Może odziedziczyłam talent po mamie. Moja mama nie jest krawcową, ale umie szyć. E, tak, więc to jest koszula. Bardzo ładna, ale wiecie, zawsze trzeba patrzeć, dokładnie się przyglądać, czy wszystko jest ok. E, powiem Wam nawet e, sytuację, którą moja mama miała. Raz kupiła sweter, który miał dwa różne rękawy.
W sensie jeden rękaw był jak z rozmiaru L, a drugi był tak obcisły, jakby był dosłownie wzięty z rozmiaru S. Więc nawet takie rzeczy się zdarzają, dlatego trzeba wszystko dokładnie oglądać. I ja zazwyczaj to robię, ale no jak widać nie zawsze. Ale myślę, że będzie ok. Nawet jeżeli mi mama zrówna po prostu do tego, w sensie zetnie mi tak jak jest ten przód, to będzie ok. Podejrzewam, że i tak będę nosić ją włożoną w spodnie, ale czasami, czasami jednak wolałabym, żeby była też wypuszczona, więc zostaje, ale trzeba coś tam przerobić. Następna rzecz, spodnie. Bardzo mi się podobają. Mają taki śliczny, taki delikatny beżowy wzór w takie różyczki, no w każdym razie jakieś tam kwiatki. I one mają przede wszystkim fajny krój, bo pasują mi i w biodrach, jak widzicie jest taka różnica, więc pasują mi w biodrach, w pasie są dopasowane, to jest dla mnie istotne. Dobrze leżą, bardzo dobrze leżą. I mam je w rozmiarze, aha, tutaj jest L, chciałam powiedzieć czterdzieści. W składzie właśnie, no wiadomo, jest bawełna, ale zastanawiam się, czy jest elastan. Zobaczymy. Czekajcie, za dużo tych me-, o, jest. Za dużo tych metek. sto procent bawełna. Tak, nie, nie ma tutaj elastanu, ale na mnie leżą idealnie. I jak widzicie, no metki już nie ma, bo już je trochę nosiłam kilka razy, prałam je też yy, i super leżą, nic się z nimi nie dzieje. Ja bardzo lubię wzorzyste spodnie, jeszcze raz Wam pokażę. No śliczne są. Były jeszcze, była jeszcze z tego samego materiału katana. Też ją zamówiłam, ale ta katana miała taki dziwny krój. Była bardzo krótka i miała takie bardzo szerokie, takie bym powiedziała nawet bufiaste rękawy. Nie czułam się w niej dobrze, a szkoda, bo gdyby to była normalna katana albo nawet oversize'owa, to bym ją na pewno zostawiła, a tak, a tak nie. Tak zostały tylko spodnie, ale ze spodnie jestem bardzo zadowolona.
A teraz coś, co można nosić jako komplet, ale niekoniecznie, bo sprzedawany jest oddzielnie. Zaczniemy najpierw od spodenek. I to są spodenki w wzór, no coś, co ja uwielbiam, czyli haft angielski. I powiem Wam, że tutaj nie ma podszewki. Nie wiem, tego raczej nie będzie widać. Tutaj nie ma podszewki, więc no, trzeba ubierać białą bieliznę, ale myślę, że to nie jest żaden problem. Tutaj z przodu, znaczy z przodu, ogólnie tutaj są, hmm, czekajcie, bo się trochę zaplątałam, tak. Z przodu są kieszenie i te kieszenie mają granatową podszewkę, więc trochę nam tutaj przód zakrywa. Ale nawet mi się wydaje, że jak tak patrzycie, to chyba nawet nie przeszkadza to, że nie ma podszewki. No mi przynajmniej nie przeszkadza. Pokażę Wam jeszcze, w środku jest bardzo ładnie, zobaczcie, odszyta. I podoba mi się, że tutaj mamy u góry ten pas jest z innego materiału. Podoba mi się, że nie ma tu guzika, więc niczego nam tutaj nie psuje. Mam je w rozmiarze L i jak do mnie przyszły, jak je zobaczyłam, to myślałam, no nie, nie wcisnę się w nie, ale jest idealnie. Nawet powiem Wam, że jeszcze na tyle tutaj jest opięta, ale także jestem w stanie włożyć sobie do środka jeszcze koszulkę, bo tak będę nosić, właśnie żeby było widać ten inny pas materiału. I one są tak uszyte, że jeszcze tak, widzicie, fajnie na okrągło, więc tu są dopasowane, ale jeszcze tak troszeczkę mamy tutaj, odstają od, od uda, więc tak ładnie się to układa, nie są tak opięte, o to mi chodzi, bo gdyby były opięte, to raczej bym sobie ich nie zostawiła. A zobaczycie, że bardzo fajnie leżą. I teraz druga część tego, nazwijmy, kompletu, to kimono. Takie dłuższe, z rękawem trzy czwarte, nie ma tutaj żadnych kieszeni, nie ma też podszewki. I zwróćcie uwagę na zestawienie materiałów, bo tutaj w porównaniu właśnie do tych spodenek, zobaczcie, to co tutaj jest tylko, widzicie, takim dodatkowym pasem materiału, to tutaj mamy na całości, a znowuż tutaj mamy teraz te kwiatki, tak samo u dołu i też pasek. Więc jak ubierzemy to razem, to te wszystkie materiały są bardzo fajnie zestawione, więc myślę, że na pewno ubiorę to wszystko jako komplet, bo wiecie, gdyby te spodenki były jednak z tego samego materiału, to tak by się całkiem zlewało, a w ten sposób będzie to naprawdę tak stylowo wyglądało, przynajmniej mi się tak wydaje.
E, I e, jedyny powiem Wam, aha, jeszcze Wam pokażę, bo to jest tak ładnie wykończone w środku, co też mi się podoba, ale jedyny minus, i to nawet bym powiedziała całkiem spory, to są szluf, szlufki, tego nawet szlufkami nie można nazwać. To są te nitki tutaj, które mają nam służyć, żebyśmy mogli przeciągnąć przez to pasek. No ale no wiadomo, że prędzej czy później to się rozerwie. A poza tym nie wygląda to ładnie. Yy, Za tą cenę powinni byli zrobić normalne szlufki, a tak jakby człowiek nawet, nawet jakbym chciała ubrać to bez tego paska, no to te nitki, no nie prezentuje się to dobrze. A w tej cenie no można by oczekiwać trochę więcej. Mm. I właśnie, jeśli chodzi też o cenę, to y, początkowa cena jest wysoka i y, to jest aktualnie na wyprzedaży i ta wyprzedażowa cena wciąż jest wysoka, ale ja i tak zostawię sobie tą rzecz, bo y, ja zazwyczaj jak kupuję coś na wyprzedaży, to właśnie się zastanawiam, czy byłabym skłonna kupić tą rzecz w tej początkowej cenie, gdybym była na przykład pewna, że ta cena nie spadnie. I jeżeli byłabym skłonna, no to wtedy sobie zostawiam. I w tym przypadku tak jest, że gdybym wiedziała, że ta cena nie spadnie, to byłabym naprawdę skłonna kupić ją w tej cenie. Bo no to mi się tak podoba. Super rzecz. I mój kolor, ten wzór, ja uwielbiam hafty. E, Jeszcze Wam, aha, skład Wam nie podałam w sumie, bo i w spodenkach też. Więc zacz-, najpierw zaczniemy od spodenek. Ojej, dużo tego. Materiał pierwszy sto procent bawełna, materiał drugi sto procent bawełna, pierwsza podszewka osiemdziesiąt procent poliester, dwadzieścia procent bawełna. No nie wiem, tutaj nie ma podszewki, nie ma warstw, ale nie wiem, które to są kieszenie, który to główny materiał, nie wiem. Dobra, zobaczmy w tym, zobaczmy jak, y, kimono, bo tutaj nie ma kieszeni, więc zobaczymy, co jest w składzie, oby bawełna. Jest. Y, materiał, czekajcie, materiał pierwszy sto procent bawełna, materiał drugi sto procent bawełna. Jest, super. Czyli to jest w stu procentach bawełniane, a jedynie kieszonki w tamtych spodenkach są poliestrowe. Super, naprawdę super. Y, myślę, że na razie jeszcze, widzicie, nie nosiłam. Metki jeszcze nie odcinam, bo może ta cena jeszcze spadnie, bo przed nagrywaniem sprawdzałam, cała rozmiarówka jest jeszcze dostępna, więc poczekam. Może cena spadnie i wtedy, wiecie, zwrócę i wezmę w niższej cenie, może się zmieszczę tych trzydziestu dni zwrotu, chyba że po filmie wykupicie wszystko, zobaczymy. <laughs> No ale nawet jeśli, ja i tak to sobie zostawię, bo mi się to tak podoba, ja wiem, że będę w tym dużo chodziła, bardzo mi się to podoba.
A teraz czas na sukienkę. Jak widzicie, również hafty. Nie kłamałam, uwielbiam hafty. I to jest sukienka w takim w sumie prostym kroju. No bo mamy krótki rękaw, dekolt w szpic, ona jest tutaj odcinana, mamy tu gumkę w pasie, taką całkiem mocną, fajnie podkreśla talię. I to jest długa sukienka, tak rozkloszowana w literę A. Nie ma tutaj kieszeni. Trochę szkoda, ale z drugiej strony myślę, że za bardzo byłoby widać te kieszenie, tak by się odznaczały. Ona trochę przebija, w sensie jest trochę prześwitująca, więc bieliznę trochę będzie widać. Zastanawiam się jeszcze, czy nie, do, nie lepiej by było jakąś pod spodem jakiś materiał wszyć. Jeszcze się nad tym zastanowię, bo ogólnie bardzo mi się podoba. I podoba mi się do tego stopnia, że mam ją też w drugim wariancie kolorystycznym, czyli z beżową nitką. No, nie mogłam się zdecydować, no bo biel z niebieskim to są moje kolory, ale ja mam takiego zestawienia w szafie bardzo dużo, w sensie elementów garderoby z takim zestawieniem kolorystycznym, a to jest jednak coś takiego innego w mojej szafie, więc no cóż, <laughs> zostawię sobie obydwie, tak, wiem, ale no, dzięki tym kolorom ona wygląda inaczej. Jeszcze jak doda się jakieś fajne, y, przez różne dodatki, to będzie jednak inaczej wyglądać. Y, aha, i czy podałam rozmiar? Mam y, czterdziestki, obydwie są w rozmiarze czterdzieści. Mierzyłam trzydzieści osiem i oczywiście no, trzydzieści osiem mnie bardziej opinało, więc wyglądało dużo lepiej, ale w czterdziestce jest mi bardziej wygodnie, a jednak no, na wygodzie mi zależy, żebym mogła to nosić na co dzień. Podam Wam jeszcze skład. Tutaj jest chyba w stu procentach bawełna, zaraz zobaczę. Tak, sto procent bawełny i tylko to mamy w składzie. Tak, podejrzewam, że tamta tak samo. I na dole nie ma żadnych rozcięć, ani niczego. No i taka prosta, fajna sukienka. Jeszcze tutaj ma też yy, przeszycie, troszeczkę zebrany materiał. Tak samo też trochę zebrany tutaj. Widzicie, też to odszycie tak sprawia, że to tak ładniej wygląda, nie jest taka, nie jest taka całkiem jak t-shirt. Dekolt w szpic. No i tak się prezentuje.
Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, to zachęcam Was do subskrypcji kanału i oczywiście do zostawienia kciuka w górze. Pa!